Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejny odcinek podcastu Czystej Gospodarki Impactu pod tytułem Gospodarka na Nowo. My dziś znajdujemy się gościnnie w Ministerstwie Rozwoju, Pracy i Technologii, a moim gościem jest pan minister Grzegorz Piechowiak, wiceminister odpowiedzialny za inwestycje zagraniczne.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana serdecznie.
Panie ministrze, w tym e, ciężkim czasie pandemii szczególnie inwestycje prywatne, mówiąc kolokwialnie, oberwały, ale też w tym długofalowym, wieloletnim trendzie, jeśli popatrzymy na dane, to rzeczywiście te inwestycje, podczas gdy inwestycje publiczne były w miarę stabilne lub nawet wzrastały, inwestycje firm prywatnych szły powoli w dół. Jaki plan ma pan na odwrócenie tego wskaźnika?
Ja bym nie powiedział, że szły tak bardzo w dół, tylko bym powiedział, że się zamroziły, szczególnie w tym okresie w ubiegłego roku. Większość jednak, no, ta niepewność od marca ubiegłego roku była dosyć, dosyć duża i mimo że było zakażeń mniej, no to jednak wszyscy wyhamowali z, powiedzmy, lęku, co będzie dalej, czy zobowiązania jakieś mają zaciągać, czy też nie. Dzisiaj, kiedy już powoli uczymy się z tym żyć i przedsiębiorcy również widzą, że te możliwości są dużo większe, myśmy przygotowali grant, czy właściwie uchwałą rządu został w miesiącu marcu uchwalony właśnie grant dotyczący mniejszych przedsiębiorstw. Nam oprócz tych wszystkich dużych, na których nam bardzo zależy, tych inwestycjach zagranicznych, chcielibyśmy bardzo mocno wspierać również rodzimą gospodarkę, czyli małe i średnie przedsiębiorstwa. I tutaj ten grant, który będzie obowiązywał do końca tego roku, ma na celu zaktywizowanie tych wszystkich mniejszych. Dzisiaj mówiliśmy o tym, że właściwie o grant mogły się ubiegać duże przedsiębiorstwa i to takie, które finalnie chciały zainwestować minimum sto sześćdziesiąt milionów złotych i zatrudnić stu pracowników. Dzisiaj ten grant powoduje, że obniżyliśmy te kryteria ilościowe, jak i też jakościowe.
I na czym będzie polegać ten grant? Czy to są, to jest pomoc w postaci pieniędzy, czy to jest jeszcze jakakolwiek inna pomoc państwa?
Tak, jest to, jest to forma dotacji, którą, którą daje właśnie nasze ministerstwo. Skupione kilka ministerstw, taki międzyresortowy zespół do spraw inwestycji strategicznych w Polsce. To on na końcu, że tak powiem, decyduje o tym, czy komuś taki grant przyznać, czy też nie. Natomiast ważną rzeczą jest to, co chciałem właśnie zakomunikować, że mamy dobre informacje dla tych wszystkich mniejszych. Że to nie tylko duże przedsiębiorstwa, ale to przedsiębiorstwa rozwijające się, średnie, małe czy też mikro. Zmniejszamy te kryteria ilościowe, tak jak powiedziałem na wstępie, że sto sześćdziesiąt milionów i sto nowych miejsc pracy to było do tej pory jedyne kryterium, które obowiązywało. Tak dzisiaj y, zmniejszamy to w, w taki sposób, że duży przedsiębiorca to osiemdziesiąt milionów w inwestycja i pięćdziesiąt miejsc pracy, że przedsiębiorca rozwijający się to czterdzieści milionów i dwadzieścia pięć miejsc pracy, że mały to jest piętnaście milionów i dziesięć nowych miejsc pracy i ten mikro osiem milionów i, i tylko pięć nowych miejsc pracy. Ale to dotyczy również terenów, yy, obszarów, które są zagrożone wykluczeniem. To jest ponad sto miast, które takim wykluczeniem, że tak powiem, na takie wykluczenie są narażone. I
Czyli rozumiem, że to nie są miasta takie jak Wrocław, Warszawa, Kraków, raczej mniejsze.
nie, to oczywiście to, to, to są miasta, które w, w dużej mierze straciły kiedyś status miasta wojewódzkiego. To są miasta powiatowe, te większe. No i to też chcielibyśmy, żeby w, na tych terenach właśnie zmodyfikować to i umożliwić, że tak powiem, inwestycje na mniejszą skalę, ale również, żeby te osoby, te firmy, ci przedsiębiorcy mogli korzystać z, z tego rodzaju grantów.
A czy jest tutaj w tych grantach jakieś ograniczenie co do branż, albo ministerstwo preferuje jakieś konkretne branże?
Wie pan, pomoc, pomoc, wszelka pomoc publiczna jest regulowana również przez w Unię Europejską i tutaj nie możemy, że tak powiem, sobie wybierać, tylko mamy z góry narzucone to, czego nie można, prawda, czyli wszelkiego rodzaju kwestie dotyczące energetyki, nie wiem, kopalni węgla, hut, no to tutaj nie, ale, ale w dużej mierze firmy produkcyjne, jak i firmy usługowe mogą z tego korzystać.
Mhm. I rozumiem, że te granty są dostępne zarówno dla polskich firm, jak i pozostałych firm, firm z Unii Europejskiej.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Wszyscy, którzy, że tak powiem, chcą inwestować bez względu na to, czy jest to firma zagraniczna, czy też polska, może się o to, o to ubiegać. My mamy jeszcze gdzieś na tym naszym rynku około miliarda złotych, które moglibyśmy w tej chwili wydać na taką pomoc. Zachęcam, zapraszamy firmy do tego, żeby korzystały. To, to co jest jeszcze ważne, to, to też modyfikujemy, że dzisiaj jedyną instytucją, która będzie oceniała to i, i w sposób taki bardzo zero-jedynkowy, to będzie Polska Agencja w Inwestycji Handlu. Nie będzie trzeba mieć już różnego rodzaju innych, innych audytów porobionych, czy innych instytucji pytać się o to, czy, czy spełnia ktoś jakiekolwiek, powiedzmy, kryteria, tylko wszystko będzie robione przez P A I H, co oczywiście uprości, że tak powiem, możliwości pozyskania tej dotacji.
Mhm. Powiedział pan, że jest to miliard złotych dostępnych na te granty. Czy to jest miliard złotych do końca tego roku, czy w jakiejś dalszej perspektywie?
Nie, my mamy miliard jeszcze do, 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 do dwa tysiące, właściwie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku możemy, możemy te pieniądze, czy przedsiębiorcy mogą się o te pieniądze ubiegać, natomiast wydać je musimy do dwa tysiące trzydziestego roku.
Mhm. I to są granty, które przedsiębiorca może wziąć na inwestycje. Czy jest określony jakiś procent środków, które przedsiębiorca musi najpierw sam wyłożyć?
Generalnie, generalnie możemy powiedzieć, że to jest do dziesięciu procent wartości inwestycji, która jest, powiedzmy, przewidziana. No to oczywiście zależy też od wielu czynników, ale maksymalna wartość jest oczywiście dziesięcioprocentowa do dziesięciu procent, natomiast oczywiście no, trzeba spełnić w określone kryteria, które są potem kontrolowane, bo to nie jest wydawane jednorazowo, tylko wydawane jest w różnego rodzaju transzach. No i no jest to kontrolowane, czy rzeczywiście jest taka wartość inwestycji, czy rzeczywiście jest, powiedzmy, tyle miejsc, powiedzmy, nowych pracy, które były zadeklarowane, no to podlega wszystko ocenie.
Mhm. Został pan mianowany pełnomocnikiem do spraw inwestycji zagranicznych w styczniu.
Poziomie?
Wie pan, to jest oczywiście różnie. No. To, co pan już powiedział, firma Northvolt została już ogłoszona. Myślę, że w kolejce czeka jeszcze kilka, dlatego że przyznawaliśmy granty właśnie na te nowe inwestycje. Mogę powiedzieć tylko tyle, że automotive jest, jest tutaj jedną z takich wiodących branż, ale też i I T I, prawda? Ale też mamy centra usług wspólnych, także jest, jest zainteresowanie różnymi branżami i też myślę, że tych inwestycji będzie, będzie chyba całkiem sporo, bo ważną rzeczą jest to, że my mamy bardzo dobre w tej chwili, znaczy cały czas mamy bardzo dobre położenie geograficzne Polski, że jednak jak rozmawiam z przedstawicielami ambasad czy izb gospodarczych, które są w Polsce z innych państw, to wszyscy podkreślają na temat stabilnej gospodarki, że jednak myśmy w tej dobie pandemii tutaj poczynili bardzo, bardzo dużo, żeby ratować miejsca pracy i pomagać przedsiębiorcom. To jest, efekt jest nie tylko ten, że nasze przedsiębiorstwa mają się w miarę dobrze, ale efekt jest też taki, że jest wiele pytań firm zagranicznych o to, że chcieliby wejść na polski rynek i w to nas bardzo cieszy i na tym nam bardzo zależy.
Mhm. Powiedział pan, że to są takie branże jak automotive, I T I, centra usług wspólnych, czyli takie, które jako kraj, można powiedzieć, rozwijamy już od jakiegoś czasu. A czy kierunki tych inwestycji, to znaczy państwa, skąd pochodzą firmy inwestujące w Polsce, pozostają te same? Czy jest to tradycyjnie, prawda, Niemcy, Wielka Brytania, czy to się może troszkę zmienia ostatnio?
No Niemcy zawsze tu byli na tym rynku i jest ich bardzo, bardzo wiele tego rodzaju inwestycji z tego państwa, natomiast na, na pewno w dużej mierze to są, to są rynki, no tutaj nie jest żadna tajemnica, że bardzo dużo firm koreańskich w tej chwili przypływa do Polski i pyta o możliwości inwestycyjne w, w Polsce, ale są również inne kraje, dużo mamy firm ze Stanów Zjednoczonych, tylko tu musimy też spojrzeć na to, że Stany Zjednoczone przez pryzmat różnego rodzaju w kwestii podatkowych robią to przez inne kraje, ale też mamy firmy japońskie, także jest tego, zainteresowanie jest ogólnoświatowe. Tu oczywiście, że rynek niemiecki jest, jest rynkiem wiodącym, tak jak i rynek właśnie koreański, ale, ale tutaj, że tak powiem, jest, jest tego sporo. Jesteśmy chyba pierwszym krajem, jeżeli chodzi o wybór wśród krajów Europy Centralnej.
Mhm.
Warto przypomnieć tutaj, że Koreańczycy ogłosili jakiś czas temu i już budują wielką inwestycję L G Chem i będzie to największa fabryka baterii samochodowych w Europie, zdaje się. Czy tutaj Koreańczycy inwestują głównie w ten automotive, w zieloną energię, czy może jeszcze jakieś inne, wchodzą w jakieś inne branże w Polsce?
Chcę powiedzieć, że generalnie automotive jest wiodącym tematem, jeżeli chodzi o firmy koreańskie.
Mhm. I tak, rozumiem, zostaje. Ja próbuję pana ministra trochę przekonać do zdradzenia jakichś kulis tego, co być może powstanie w niedalekiej przyszłości.
Ale wie pan, to też umówmy się, że biznes lubi ciszę, jeżeli chodzi o, powiedzmy, pieniądze, dlatego też i no, no pewne rzeczy y, mamy jakieś tam, powiedzmy, umowy dwustronne o tym, że nie informujemy, dopóki, dopóki tematy nie mamy pozałatwiane. No i też dajemy to możliwość zainteresowanym zarówno po stronie rządu polskiego, jak i też tych firm zagranicznych, żeby to oni mogli, mogli ogłosić. A ja tutaj jestem do tego, żeby pomóc, powiedzmy, pracować, wypracować pewne rzeczy i z tego chcę się jak najlepiej wywiązać.
A czy przewiduje pan w przyszłości jakąś zmianę roli i tego, co robi Polska Agencja Inwestycji i Handlu?
No tak, Polska Agencja Inwestycji i Handlu to jest w tej chwili jedna z bardziej znaczących instytucji, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy. No my w tej chwili się przygotowujemy, i P A I H jest tutaj organizatorem, do największego wydarzenia, które w tym roku odbędzie się, a miało się odbyć w ubiegłym, czyli Expo w Dubaju, które odbędzie się, będzie trwało od pierwszego października tego roku do trzydziestego marca, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwa tysiące dwudziestego drugiego, tak jest. No i to jest, że tak powiem, wydarzenie, na którym nam bardzo zależy, bo jednak dwieście dwa kraje będą się tam wystawiały. To nie będzie już, że tak powiem, pokazywanie, nie wiem, kultury polskiej czy jakiegoś in-, innego kraju. To będzie typowo biznesowa, biznesowy event i spotkania dwustronne, spotkania, gdzie będziemy prezentowali również osiągnięcia polskie. I, no i, i tutaj P A I H, mówię, odgrywa znaczącą rolę. No i też P A I H jest tym takim właściwie przewodnikiem po polskiej strefie inwestycji, dlatego że to właściwie wszystkie firmy, które chcą inwestować w Polsce, zaczynają i przychodzą do P A I H-u, który musi ich poprowadzić, musi zobaczyć, jak, jak to ma wyglądać, musi im ewentualnie wskazać tereny, więc to jest rola nieoceniona i, i to przywiązujemy do tego bardzo dużą wagę.
Mhm.
Inwestycje technologiczne w ostatnim czasie w Polsce wezbrały i mam tu na myśli szczególnie inwestycje w obsługę chmur obliczeniowych i tworzenie chmur obliczeniowych tych tak zwanych big techów, największych firm technologicznych świata. Czy tutaj w tej, w tej branży toczą się jakieś rozmowy, czy, czy, czy traktują Państwo jakkolwiek priorytetowo tego typu firmy, czy podobnie jak wszystkie inne?
Chyba ja nikogo nie chcę wyróżniać, że jedna firma jest od w drugiej lepsza, bo ma, nie wiem, więcej innowacji, lepsze technologie.
Dokładnie o to mi chodzi, o innowacje.
To tak, tak. I tutaj, że tak powiem, no, dla nas każdy jest ważny. Ten, który ma te innowacje i ma jakieś nowe pomysły, ale ten, który chce również, powiedzmy, tradycyjnie rozwijać, każdy przedsiębiorca jest, jest dla nas ważny, bo, bo każdy przedsiębiorca jednak to są nowe miejsca pracy, to są jednak podatki, więc wszystkich traktujemy tutaj równo. Cieszymy się bardzo, że te firmy innowacyjne przychodzą do nas. Cieszymy się, jeżeli, jeżeli one współpracują z ośrodkami akademickimi, bo to jest, że tak powiem, ważne w kontekście polskiej nauki, no i powiedzmy przyszłych inżynierów, którzy, którzy mogą z wielu danych skorzystać. Dlatego też jest to bardzo ważne, te wszystkie innowacje, natomiast mówię, nie chciałbym tutaj nikogo wyróżniać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Grzegorz Piechowiak, wiceminister w Ministerstwie Rozwoju, Pracy i Technologii.